Przeszczep B można uznać za odbyty i chyba w miarę udany. Tak mi się wydaje, że mówię, przeszczep B E chyba udany, chyba odbyty. <laughs> Odbyty na pewno, ale i udany. Yy, skrzynia biegów się przyjęła. Yy, wszystko poprawnie pracuje. Leciutko jest, wiadomo, trzysta tysięcy przebiegu, to wiadomo, że skrzynia nie jest nowa. Ale w stosunku do skrzyni M A mogę po prostu powiedzieć, że to, to jest przepaść. E, skrzynia biegów trzysta siedem S W. E, teraz tak, pierwszy bieg kończy się na cztery, e, pięćdziesięciu na godzinę, konkretnie na czterdziestu dziewięciu przy odcięciu. E, drugi bieg kończy się na dziewięćdziesięciu na godzinę. Trzeci bieg kończy się mm, przy stu dwudziestu ośmiu. Czwarty bieg kończy się przy stu siedemdziesięciu trzech. Więcej nie sprawdzałem. E, jako ciekawostkę zmiana z dwójki na trójkę spada na cztery i pół tysiąca. Także charakterystyka C cztery prawdopodobnie została taka sama, tylko jest skrzynia B E. E, sama precyzja zmiany biegów jest zupełnie inna. Zdecydowanie lepiej biegi zmienia skrzynia B E. Skrzynia B jest dużo większa, dużo cięższa, e, wymaga przesunięcia silnika do przodu na łapach z trzysta siódemki. Także mm, zmienił się środek ciężkości, środek ciężkości się przesunął cipkę do przodu. E, zobaczymy, pięćset czterdzieści kilometrów zrobione na tej skrzyni. Yy, I tak naprawdę to z tą skrzynią ten samochód powinien być sprzedawany. Yy, nie jest to skrzynia, która się po prostu tak rozsypuje jak M A. Także tem tego. Jeżeli chodzi o elementy, jeżeli ktoś by szukał dawcy, wystarczy cała trzysta siódemka z taką skrzynią. Na przykład trzysta siedem S W. E, taka trzysta siódemka S W e, z taką skrzynią e, posiada wszystkie uchwyty, które są do tego potrzebne, wszystkie łapy, które są do tego potrzebne. Kwestia tylko tego, żeby to skręcić, zamontować. E, wybierak z trzysta siódemki również pasuje. Można go tu zamknąć, kliknąć. E, linki z trzysta siódemki również pasują. Tak naprawdę do pełnego przeszczepu na B E potrzebne są właśnie uchwyty, potrzebne są półosie.
Obie <laughs> z podporą. Potrzebne, potrzebny jest wybierak, potrzebne są linki i, i chyba nic tam takiego więcej nie potrzeba, co bym zapomniał. Jako ciekawostkę, tempomacik, na którym właśnie jadę, ładnie, ślicznie działa. Nie ma, nie ma tutaj jakiegoś problemu, że tempomat nie działa. Także można taką skrzynię zastosować i bieg czwarty i piąty posiada tempomat. Także nie ma czego się, nie ma tutaj jakichkolwiek obaw, że samochód będzie dysfunkcyjny. Niestety burza się zbliża. Mamy trzydzieści stopni, o dwadzieścia dziewięć. Także tyle z tej relacji. cztery minuty ze skrzynią B cztery w C cztery i mam nadzieję, że już temat skrzyni biegów zamknięty definitywnie na zawsze. A na pewno jeżeli bym miał zmieniać skrzynię z jakiegoś powodu, bo ta też by się wysypała, to zmienię również na skrzynię B E. Skrzynię M A zostawię dla mm, po prostu innych. Niech sobie walczą z tymi skrzyniami. Także dziękujemy P S A za to, że można zamontować do C cztery skrzynię B E cztery. Były już takie fabrycznie wersje, ale no nie na nasz europejski kontynent. Na Afrykę, na Europę, tą Amerykę Południową, brazylijska wersja na przykład, to tak, ale na tutaj, na tą, na Europę to składali E M A. O, burza nam się rozkręca, wiatry się zwiększają, trzeba trzymać mocno kierownicę. Elo!